W tym momencie kluczowe będą noce, te zimne noce, które będą wyhamowywać budzącą się wegetację. Czy owies ozimy przetrwał tą zimę? Niestety ponad 30% pól w naszym kraju będzie miał wybudzenie wegetacji i pojawia się milion pytań. Czy na taką warstwę śniegu można już sypać kizeryt? Ile dodatkowego śniegu zgromadził ten poplon? Co z pszenicą w fazie szpilki przy takim małym śniegu? Na jakie zboża teoretycznie należy podać już azot? Czy na 3 cm śniegu można rzucić saletrosan? Jakie nawozy teoretycznie na ten rzepak powinny teraz iść? Czy na ten rzepak mogę rzucić konkali? Na które pola rzepaku teoretycznie azot musi już iść, a raczej powinien pójść, gdyby można było? Czy na trawy, łąki i pastwiska rzucać już fosfor, potas, siarkę i magnez? Czy groch zimujący pod tak cienkim śniegiem przeżyje obecne mrozy? Czy na to pole pod buraki mogę rzucać fosfor i potas? Jeśli masz swoje pola na terenie, gdzie będzie plus 8, plus 9 i masz pytania co dalej, to proszę obejrzyj najnowszą szybką poradę, zrób zdjęcie swoich pól i zadaj pytanie pod najnowszym wykładem. Tobie też doradzę. Proszę pamiętaj, aby obejrzeć moje zalecenia, moją najnowszą szybką poradę, wystarczy pobrać moją aplikację, prostą aplikację o nazwie Hektar Wiedzy. Zainstalować, aktywować i oglądać. Jeśli podobnie jak ja jesteś rolnikiem i poszukujesz tylko niezależnej, prawdziwej wiedzy, a nie wiesz, jak odpalić Hektar Wiedzy, na ekranie masz teraz numer telefonu. Napisz do mnie SMS-a i ci wszystko wyjaśnię, jak to odpalić i jak uruchomić. Ja wracam na kontrol pól. Widzimy się na Hektar Wiedzy. Do zobaczenia.